Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj taka szybka piłka, wiatraczek, wentylator MPHM jakiś taki. Troszkę połamany, ale zawsze można go rozebrać. Padło, spadło. Jakiś tam silnik będzie. O, tam się już rozbiera. Co, Niuniuś? Przyjechał ktoś? Nie ma nikogo, to brzęczysz. Myślałem, że ktoś przy bramie. O ty. Śruba solidna. A tu jeszcze są te małe. Do tych małych muszę grota zmienić. O. O. No tak, co my tu mamy? Guzik mamy jakiś, tylko przełącznik, o i tyle. Tak. Akurat dobrze, że pojutrze plastiki zabierają, będzie trochę porządku. O. Tak. Tak. To uciemy wtyczkę. O. Gdzie on tutaj jest? Kurna, ten kabel. O. O. Ostatnio wziąłem się za rozbieranie wtyczek. O. Już jest plasticzek. To zaraz, jak to tutaj jakaś śrubka jest. Dawno nie rozbierałem takiego wentylatora. Z pół roku albo lepiej. A, byłaś ty. O. Tak. No tak. Wszystko na śrubunek.
Ach, ale tu trzeba przytrzymać kombinerkami, bo inaczej się kręci. Gdzie ja kombinerki posiałem? A tu leżą. O. Tak. Hop. Jedna już jest. Druga jest. Trzecia jest. I ciekawe, czy to będzie tu mieć. Czy jakieś... O ty, padnie. Śruba się obrobiła. Może większą da radę. A jak nie, to szlifiereczka. Dało radę. Tu jeszcze śruby. Tu śruby. O. Tu śruby. Dobra. Hop, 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 hop. Hop. Hop, hop. Wyłaź. Hop. Ach, zaraz zobaczymy, czy to warto rozbierać. Jonioś! Robimy próbę szlachetności, panie. No, miedziocha, panie. To już mi się zachciało robić. Jak miedziucha. A tak złapię. No, złapię. O!
No, panie. O! No. Miedziucha, panie. I to we wiatraku takim współczesnym? Nie może być. Hopa. Gdzie są moje... O, ulubione. Opa, kurna, rozwalił się cały. Trzeba go tu głębiej wsadzić. O ty. No tak. Wezmę z drugiej strony zacznę. No i się rozwalił. Jak już się rozwalił, to już się nie złoży. Bo trzeba go rozwalić dalej. O. Oj. O. Chodź tu. O. I tyle zostało. Trzeba będzie wybić to. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. No. Teraz to już chyba puści. No. No, żeś ty, dziadu jeden. Pu, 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 pu. Dobra, to trzeba odstawić. O.
O. Ale nie chcę wydać. No. Ta. To i tu wszystko już chyba, tak, tak. No. Teraz ważę wam, ile jest miedzi, bo to miedź, chodzi tam metal, to kity boko tam. Hop, hop. 95 gram. Plus tam będzie kabelek 15, 20, 120 gram. A reszta to złomik. To wirnik będzie jeszcze do wytopu. No, nie ma się coś tam z tym obciążalać. Tulejka metalowa. Ta drut stalowy. No. Wiatrak oczywiście, wszystkie te wiatraki to zostawiam, bo nawet jak się kiedyś może człowiek będzie chciał wiatrak zrobić, to się może przydać. To się zdejmuje. Prawo, w lewo. To się jakoś kręci. A, bo on się odwrotny ma gwint, bo się dokręca jak wiruje. O. No to się zostawi. Ta siteczka też się zostawi. Wszystko inne idzie na złom lub na plastik. Ale ja i tak jestem zadowolony, że była miedź, a nie aluminium. Hop, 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 hop. Kombinerki. Chyba nie na tę stronę wybiłem, bo tu jakby szersze było. O, o, mówiłem. Tak.
O, pyk. No. Wirniczek pójdzie do wirniczków na wytop, bo zbliża się sezon. O, jeszcze aluminium odzyskamy z niego. Dobra, to tu posprzątam tego. No, wszystkiego dobrego. Do następnego.